Cześć! Jakoś tak dziwnie zawsze wypada, że po każdej wyprawie mam co najmniej pięć kilogramów do przodu. I uwaga, no niestety nie są to same mięśnie. Nie wiem, jak ja to robię, <laughs> ale, ale robię to. Kuba ma być pierwszą wyprawą, w której przyjadę z bilansem równym zero. Myśląc o Kubie i o jedzeniu, mam w głowie owoce, owoce i jeszcze raz owoce. W związku z tym jestem sama bardzo ciekawa, czym Kuba nas przywita. Właśnie wyruszamy na naszą wyprawę, a ja będę szukać specjałów Kuby w opcji bardzo basic. Trzymajcie się i smacznego!
Wen gorbea, para que vea. Gorbéate, wen.
Esta guarapo. Napój z trzciny cukrowej. Zajebisty.
Jesteśmy już z powrotem w Hawanie. W związku z tym nadszedł czas na krótkie podsumowanie naszej kubańskiej kuchni wyprawowej. Od czego by zacząć? No cóż, Kuba jest biednym krajem i biednym też, jeśli chodzi o kuchnię. Nie miałam okazji skosztować wszystkich dostępnych potraw. Niemniej jednak rzeczywiście nie ma dużego wyboru w takich małych wioskach, mniejszych miejscowościach. Kubańczycy żyją przede wszystkim na, bazując na pizzy. Pizza con queso, pizza con jamón, tortilla to są trzy potrawy dostępne praktycznie w każdym miejscu. Eee, po dwóch tygodniach mam sera potąd. <laughs> Na pewno. Eee, wydawać by się mogło, że przy tym dostępie do wody będzie tu mnóstwo ryb, mnóstwo owoców morza, ale i w tym klimacie e, pełno cytrusów. Duże zaskoczenie, tak nie było, tak? Ryby jedliśmy tak naprawdę raz i to e, zakupione za uśmiech od rybaków e, gdzieś w malutkiej miejscowości w środku dżungli. Mm, jeżeli chodzi o owoce morza, nie widziałam w sklepie żadnych. Z cytrusów oczywiście dostępne w dużej ilości banany, banany żółte, czerwone, indiańskie jak je nazywali. Trochę jest ananasów, dużo jest soków z ananasów, sorry. I to tak naprawdę wszystko. Na pewno na Kubie wszędzie i w każdym miejscu można dostać rum, dostać piwo. Trochę problemu jest z wodą, ale nie do końca, tak? Przeżyć można. Na koniec bilans mój wagowy wyszedł zero, co mnie cieszy. To pierwsza wyprawa, na której nie przybrałam na wadze. Mm, no nic, Kubo, żegnaj, było bardzo miło. Widzimy się kolejny raz. Mam nadzieję, do usłyszenia, do zobaczenia.